Życie to wytrawny pokerzysta, znaczy karty, które wykorzystał w twojej grze. Liczy się trafiony blef. Poker to wygrana albo dramat. Zagraj kartą, która wciąż jest nierozdana. To jest gra, twoja gra, jedynie gra.
Grześ, chodź do mnie.
I teraz?
No proszę cię, chodź. No chodź.
Co robisz?
Nic.
No właśnie. A powinnaś się uczyć. Byłaś dzisiaj w szkole?
Przestań gadać jak moja mama, dobrze? No nie nudź.
Jesteś dla mnie wyjątkową osobą, wiesz? Jedyną i najważniejszą. Uważam, że powinnaś wrócić do domu.
Co?
Powinnaś wrócić do domu. Nie pozwolę, żebyś z mojego powodu oblała maturę. Rozumiesz?
Oczywiście wszyscy powariowali. Niedobrze mi się robi, jak słyszę matura. Co wy mnie macie za jakąś idiotkę?
Marysia, nie uczysz się, takie są fakty. Nie chodzisz na lekcje, nie...
Przestań, dobrze? Nie chcę tego słuchać. Dobrze. Zaraz się wyprowadzę.
Marysia, błagam cię. Daj spokój.
To jest moje życie do cholery jasnej i nikt mi nie będzie dyktować, co mam robić.
Dobrze. Możemy porozmawiać spokojnie?
Nie mamy o czym. Jeszcze wszyscy tego pożałujecie.
Proszę, może pani usiąść.
Dziękuję, że zgodziła się pani ze mną spotkać. Jest pani bardzo piękną kobietą.
Dziękuję. A pani jest zupełnie niepodobna do swojej siostry.
Czy to ma być komplement?
O czym pani chciała ze mną porozmawiać?
Myślę, że możemy sobie pomóc.
Pomóc? Nie rozumiem.
Tak. Czy pani wie, że byłam kiedyś dziewczyną Piotra?
Ach tak. Teraz rozumiem.
Ale Ewa mi go zabrała. Historia, proszę pani, lubi się powtarzać. Kiedyś zaprosiłam Piotra do nas do domu, poznałam z Ewą. No i stało się. Piotr kompletnie stracił głowę. Mimo że Ewa była wtedy z kimś. Kto został później moim mężem. Obecnie byłym mężem.
Więc wszystko zostało w rodzinie. Dlaczego pani mi to opowiada?
Mam pewną słabość. A może to zaleta? Taka znakomita pamięć. Widzi pani, czasami warto poczekać nawet kilkanaście lat, żeby pewna sytuacja...
Jaka sytuacja?
Mam dla pani konkretną propozycję.
Zaczyna być interesujące. Słucham.
Mam nadzieję, że Grzegorz ją przekona. To będzie dla niej trudna sytuacja. Marysia jest taka ambitna. Jestem pewna, że powrót do domu to będzie dla niej klęska. Jeśli w ogóle wróci.
Nie martwmy się na zapas. Jakoś sobie poradzimy. Będę was częściej odwiedzał. Muszę nadrobić zaległości.
Masz dwóch synów.
Dlaczego tak mówisz?
Bo wiem, co to znaczy, kiedy dziecko wychowuje się bez ojca.
Nadal nie rozumiem.
Kiedy wróciłeś, chciałam się ukryć, uciec. Nie chciałam się z tobą spotkać. Bałam się tego spotkania.
Czego się bałaś?
Bałam się swoich uczuć. I słusznie. Nie. Pozwól mi powiedzieć. To może już ostatnia okazja. Jesteś mi bardzo drogi. Nigdy nie przestałam.
Kochana moja.
Nie możemy. Nie powinniśmy się więcej spotykać.
Dlaczego?
Bo masz dzieci, żonę, a ja nie chcę niszczyć twojej rodziny. Marysia jest już dorosła. To znaczy prawie dorosła i... A twoi synowie to jeszcze dzieci i bardzo cię potrzebują.
Wiem. Tylko że ja potrzebuję ciebie. Jak powietrza. Chcę być z tobą.
Piotr.
Nie powinniśmy się więcej widywać.
Niemożliwe. A Marysia?
Możecie widywać się poza domem. Nie idź już!
Ewa, kocham cię. Jestem zaskoczony. Bardzo szybko.
Moja firma zawsze działa szybko i niezwykle skutecznie.
Wie pan, zupełnie inaczej sobie wyobrażałem prywatnego detektywa.
Nie podobam się panu.
Nie, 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 pan jak pan, ale teczka świetna.
A, dziękuję. Dostałem ją za specjalne zasługi.
Mogę podpis?
Tak.
Bardzo ładnie gra.
Dobrze.
Wiem, dziękuję.
Dobrze.
Dziękuję bardzo.
Ja chciałbym, żeby pan znalazł mi tego człowieka.
A kto to jest?
To mąż mojej narzeczonej. Wie pan, wzięli kiedyś ślub kościelny, ale tylko kościelny.
Tak.
Potem on się ulotnił z kupą forsy, oczywiście nie swojej.
I pan teraz chce te pieniądze odzyskać.
Nie, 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 nie chodzi o pieniądze.
A po co, jeśli można spytać, chce pan odszukać tego człowieka?
Ja chciałbym, żeby ten ślub kościelny został unieważniony.
Czy wie pan, że to bardzo trudna sprawa? Ten człowiek, podejrzewam, zmienił nazwisko i to nie jeden raz.
Wie pan, ja jestem zdecydowany. Tu nie chodzi o koszty, ja to wszystko pokryję.
Tak.
Czy to pana ten czerwony samochód?
Tak, mój, a coś się stało?
Blokuje pan wjazd dla karetek.
A, dobrze.
W takim razie dziękuję serdecznie i do zobaczenia.
Dziękuję.
Jakby pan coś wiedział, może telefon, nie wiem.
Do zobaczenia. Tak.
No.
Dobrze.
Kostek! Niespodzianka!
Nie krzycz, Kostek właśnie zasnął. Był taki zmęczony. Rzeczywiście niespodzianka, co?
Pani doktor, mogę podpisy?
Co to jest?
Zestawienie z zeszłego tygodnia.
Dlaczego ja muszę się tym zajmować? Gdzie podpisać?
Proszę tutaj. I jeszcze tutaj.
Proszę.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry.
Mam dla ciebie jeszcze coś, proszę.
O nie. Na dzisiaj skończyłam. Nienawidzę tej papierkowej roboty.
W porządku, tylko będzie to czekało na ciebie aż do jutra. Bożenko, czemu jesteś taka przygnębiona?
Sama nie wiem. Czuję się zmęczona. Chyba się starzeję, Joasiu.
O, znowu zaczynasz. Ja już ci mówiłam, jesteś bardzo młodą, atrakcyjną kobietą.
Daj spokój.
Wiesz co? Masz po prostu handrę. Mnie się też to czasami zdarza, tylko że mnie szybciej przechodzi. No.
Pani doktor zostawiła to pani u mnie.
Dziękuję, przepraszam.
Proszę.
I jeszcze to.
Jedź do domu, weź sobie cieplutką kąpiel z pianką, a potem przeczytaj jakiś bardzo łzawy romans i przejdzie jak ręką odjął. Zobacz.
Sprawdzony sposób, co?
Sprawdzony. Czekaj, mam tu jeszcze coś. Jacek zostawił mi receptę, wypisał ją, ale widzisz, nie podbił pieczątki. Proszę cię.
To Jacek już poszedł?
Tak, bardzo się dokądś śpieszył. Był kompletnie nieprzytomny. Dzięki.
Proszę.
No, głowa do góry.
Pani Joasiu.
No.
Pani doktor, wyniki badań pani pacjenta.
Proszę, proszę, niech pani to zostawi tutaj.
Szymon, proszę cię, chodź.
No ale...
Co ale? Potrzymam ci też, tylko się szybko ułóż.
Dobrze.
A gdzie masz czapeczkę?
Kieszonce.
Kieszonce czapeczkę. Nie masz kieszonce. O, tu jest.
<laughs> A to nie kieszonka.
Kieszonka, ale druga <laughs> kieszonka. Słuchaj, kto to wymyślił, mamusia twoja?
Sam to wymyśliłem.
<laughs> Ci nie wiesz.
Czekaj, bo się śpieszyłem.
Co? Co? Nie, nigdzie nie wracamy, idziemy. Nie, potem. Co? I ważne papiery znowu.
Muszę.
Proszę.
Bardzo piękny szlif. Oj, te brylanty są wyjątkowej urody. Mam nadzieję, że pani będzie zadowolona z wyceny. To w większości bardzo stare i cenne egzemplarze.
Wiem, znam się trochę na tym. Zbierałam to przez wiele lat.
Przepraszam, że pytam, ale czy nie będzie pani żal pozbywać się tak pięknych przedmiotów?
Widzi pan, czasami jest taka potrzeba. Ale proszę mi wierzyć, sprzedaję tylko część mojej kolekcji.
Przepraszam, dzień dobry, czy może pan mi to odkręcić?
<laughs> Proszę.
A co to jest?
O, to taka lupa. O, zobacz. <laughs> Popatrz.
Bożena! Bożena! Bożena, nie sądzisz, że powinniśmy porozmawiać?
O czym? O tym naszym wczorajszym szaleństwie? Nie, Jacek. Myślę, że powinniśmy szybko oboje o tym zapomnieć.
Ale ja nie chcę zapomnieć.
Jacek, my razem to naprawdę nie ma sensu.
Ale przecież to kompletna bzdura. Kogo to obchodzi? Tylko dlatego, że jesteś parę lat starsza? Bożena chce być z tobą.
Nie, to nie ma sensu. Bardzo mi przykro. I nie chcę więcej o tym mówić. Cześć.
Bożena!
Ewa!
Jesteś?
Chciałam poprawić sobie humor i kupiłam sobie dwa, słuchaj, zupełnie genialne kapelusze. Masz ochotę przymierzyć?
Nie. Sandra, słuchaj, wiem, że nie lubisz rozmawiać na ten temat, ale czy ten Kevin, czy on ci już nie zagraża?
Nie.
Bo wiem, że jest bardzo niebezpieczny. Podobno interesuje się nim prokuratura wojskowa.
A skąd wiesz?
Wiem.
Masz kawę?
Tak, w szafce na górze po lewej stronie. Pamiętasz, jak była ta historia z moim barem? Wtedy prokurator pokazywał nam jego zdjęcie. Powiedz, na pewno ci nic nie grozi?
No przecież mnie znasz. Gdybym czuła się zagrożona, na pewno bym nie wróciła. Kto to?
Może Marysia wróciła.
Będzie wielka scena pojednania? To ja już sobie pójdę.
Sąsiad oddał cukier. Co, nie zrobiłaś sobie kawy?
Wiesz, to ja wypiję ją z moim narzeczonym. Cześć!
Sandra!
Bożena,
Może będę tego żałowała.
już ja się o to postaram.
Bardzo jest na mnie zła?
Co?
No Marysia. Pokłóciliśmy się. Chciałem, żeby wróciła do domu i...
O czym ty mówisz?
No, o Marysi. Ona wróciła do domu, prawda?
Nie, nie ma jej.